Ty nagraj... Ty... Okej. Okej. Lody! Disco lody! Czekaj. E, witamy w spotkaniu. Właśnie się spotkałam z Safirą L P S T V.
Siema.
No i y, tak, długo czekałam na to spotkanie. Mm, I, i tak, dostała bzika, bo uwielbia lody.
Lody.
Tak, jesteśmy właśnie w Grycanie. No i nie wiem, co by zrobić tutaj. Chyba wywiad zrobimy. Zrobimy wywiad? Tak, zrobimy wywiad?
Łe, no bo to się...
A więc ym, postanowiłyśmy po dłuższym czasie trwającym jakieś dziesięć sekund, że zrobimy wywiad. A więc pytanie pierwsze. O jakim L P S-ie od moich marzysz?
Eee, ty, kawalierze, tym Sweet Dogu, futerkiem, Angeliny i tego Sweet Coli.
No, a więc pytanie numer dwa. Czy powiesz nam, ile masz lat?
dziesięć.
Spoko. Um, um, nie wiem, czy... Okej. Um, pytanie kolejne. Jaką najbardziej lubisz grę internetową?
Transformers i Hero Mice.
Też uwielbiam. Tak, właśnie spadł jej King Cavalier Spaniel. To będzie do bloopers. A więc kolejne pytanie to jest: jaki najbardziej lubisz kształt L P S-ów? No oczywiście, że jamniki.
No tak, i dogi.
<laughs> Mm, a shorthery to co? Co o mnie?
Też.
Co o mnie powiesz? Co o mnie powiesz? Dobra. Um.
Dwa czarne shorty.
Oh yeah.
Lubię też kształt.
Czekaj, czekaj.
No.
Lubię też spaniele, okej? A więc.
Wytnę.
Aha. Okej. Jamnika padła. Jaki najbardziej lubisz kształt L P S oprócz tamtych, co powiedziałaś? Masz jeszcze jakiś?
E, tak. Cocker Spaniel i konik.
Są słodziutkie. No spoko. Mm, a więc chciałam jeszcze ostatnie pytanie chyba zadać. Czy...
I koli.
Aha. Czy możesz powiedzieć, jakiego koloru masz oczy?
Niebieskie nawet Jamcio ma.
A więc, y, dobra, teraz kończymy wywiad i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie wiem.
Nie zżeraj tych lodów!
Robi breka. A a. Bleki robi ble breka. A a.
<laughs> Bleki robił bleka. Breka. Królik. Bardzo dziwny, skikający obiekt, który jest niesamowicie rzadki na terenach Polski. Otóż bardzo często pojawia się w różnych seriach typu L P S i tak dalej. Oraz umie bardzo mocno ugryźć i y, robi takie śmierdzące ziarenka z tyłka. Do widzenia. A więc jestem piękna Nilsa i tak, y, tak, ja jestem Dedane właśnie, a tak. A więc będziemy teraz rozpakowywać, y, to są saszetki y, tej Safiry. Ona kupiła sobie Yahoo.
Mary, no. Możesz Mary powiedzieć.
Spoko. Robiłyśmy sobie mały shopping i tak, pokazać wam L P S, to są y, rzeczy Mary. I tak, tutaj jest y, Yahoo, ona sobie kupiła, ej no weź. Y, a to są, a to jest jej L P S y, G trzy wstać.
To są L P S D, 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 no dane, matko. Hani.
Nie. Y, znaczy, wy, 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 to się wytnie, tak. Y, a więc y, to jest mój L P S wymacany ma nos, tak. Wiem jaki to jest chyba L P S.
No.
A więc, no cóż, chyba zacznijmy rozpakowywać. A więc to ja, ja to robię tradycyjnie, w sensie bez głosu wyciszam.
Boże, nie mogę tego. Jak ty to... Co to?
Pokaż. Jaki sweet! Jaki sweet! Dobrze, że wymacałam tego nosa.
<laughs> Jak to się odpakuje?
What does the fox say?
Ja, on rusza głową?
Nie, to jest G trzy z po...
Aha. No otwórz mi to!
On ma poluzowaną, on ma poluzowanego łepa.
Aha, tylko to, tylko nie, nie patrz, co jest w środku, co nie? A gdzie jest Nilsa? Aha, tam.
Źle rozpakowałaś, kurde.
O kurde.
Zatrzymaj.
Czemu? Mamy jakby coś.
Boże, co to jest? Miśka!
What?
Miśka!
Y
Misio!
no.
Misio. Ale trolling. Ty dostałaś misia, a ja pieseła.
Nie, nie, jeszcze ja teraz trzeba. No. Zaraz tego, zaraz to zabiję, tą saszetkę. Matko.
A więc to... Czekaj, to jest L... Czekaj, tu będzie L... Potem nagram L P S-em moje L P S-y.
Jaki sweetiu!
Okej, i teraz...
<laughs> Ale piścio. Hapo się nazywa, ha? Happy, happy, happy. Aha.
Because I'm happy.
Spójrzmy tą muzykę może.
Okej, jak będziesz rozpakowywać.
To jest... Jak coś? Aha, czekajcie. Ten, chyba, chyba. Nie, to nie ten.
Because I'm happy.
To jest tutaj. Jaka ślepa jestem to.
Ale, a jestem farciara.
Widać, że dwie ręce. Znaczy, że cztery ręce. Sweet. Mm,
Okej, i to już będzie chyba to na tyle w shoppingach, czy postaramy się jeszcze coś kupić?
Nie wiem.
Ja mam,
No, ja to wytnę. Ja też tam mam.
Ale ja mam tamtą.
I przyciszę może. No, na pewno przyciszę.
Ale mi się podoba ten kotek G trzy, jaki jest sweet!
Wyciszasz to, co teraz mówisz?
Tak, bo ja tego nie nagrywam nawet.
Nie nagrywasz?
No nie nagrywam, bo już skończyłam.
Ja to wytnę to, gdzie rozpakowywałam.
Ej, patrz. Oto jak kotek G trzy tańczy. Tak będzie w jednym z moich odcinków Crazy Life, patrz.
No kurde! Pomóż mi tą pszczołę wyjąć.
Dawaj pszczołę. Się robi tak. <laughs> Poleciała. Dosłownie. Okej. Patrzcie, jaka jestem piękna. No jestem piękna. Widzicie, jaka jestem piękna? Patrzcie, jaki mam tyłeczek zgrabniutki. Patrzcie, jestem piękna, jestem piękna. No, no jestem piękna. Mua, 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 jestem super. O Boże. Hey, brother. Ty, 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 ty. O Boże.
Hey brother, in your very way.
Dupa. Okej, teraz u mnie. Jaka ja jestem piękna. A widzę, o Boże, czy to jest zamknięte? Nie, no nie ma tak.
No, no, tańczą. Nagrałam ci trochę, ale to wytnę. T-Mobile. Możemy tam przejść, co? Chodź, będzie bliżej.
Wow, ale tunel. To się poszybszy tempo, nie? Jak będziemy szły całą drogę, to się przyspieszy tempo.
No, ja, ja też przyspieszę tak, tak szybko będzie przyspieszyć.
No i to będzie tak.
Jeśli szybciej mogę, ja to mogę zrobić, żeby, że w sekundę cały tunel, ale nie będę tak, żeby ludzie nie nagrywać.
No ja nie chcę. Na YouTube.
Moja kole... wiesz, tam ta Julia Kopyszko, co ona ze mną nagrywa, to ona się tak chybi, o Boże, będę sławna, będę na YouTube.
No właśnie. No jak coś będzie na YouTube, to trudno, już nie moja wina.
Nie moja wina, że są na YouTube, nie?
<laughs> No. Będą.
Nagrywam twój aparat.
Widziałaś tych ludzi, jak się wrócili?
Nagrywam twój aparat.
Tak?
Tak.
No.
Auta. Das Auto. Zobaczcie sobie wszyscy rejestrację. Poznacie to auto, kurde. Poznacie to auto. He, he.
Nie nagrywaj mnie.
Nie nagrywam cię.
A... No nie no.
Nie nagrywam cię.
Aha.
A ty mam...
Tu jest nasza baza.
Greta.
To jest nasza baza. Tutaj kręcimy wszystkie filmiki i shoppingi.
E, lol, wy... wy...
Znaczy dzisiaj, no.
Dobra, ja tutaj powiem, że jest coś z tych dorosłych, co znamy, nie?
Ej, to... No.
A twój tata ma na imię Rafał.
Skąd wiesz?
No bo się tak nazywało twoje konto na Skype. Agnieszka i Rafał.
Aha. Gryczan, jak idziemy na górze.
I tutaj będzie tak tam nagrywało się shoppingi.
Oki, też tak mogę zrobić. Spodnie cross jeans. Wściekłe, wściekłe jeansy.
Jeans, jeans, jeans.
Wściekłe jeansy i curry. Rainbow Tours.
Nie wkurzysz się, że nagrałam twoje spodnie?
Nie. Rainbow Tours. O kurde, bo ci ochroniarz nas.
Poza tym przecież...
O Boże, jaka dziewczyna. Myślisz, że ochroniarz nas nie opieprzy za nagrywanie?
Nie, już już można.
Właśnie.
A poza tym to będzie przyspieszone, więc prawie nic nie będzie...
Wła.
Będą
Bo ja trochę go chyba nagrałam, ale to go wytnę. I już koniec.
No właśnie, a poza tym można wyciąć wszystkich ludzi i będziemy okej.
No. O, ale ładne motyleczki.
Jak, jak ściągnę Pencil Studio, to będę mogła wycinać co chcę, tak żeby wideo było.
C, C, C. Moja koleżanka tu buty ostatnio kupowała, to z nią było. I no mamy New Yorker. A i pokażę ci to Berlin Kebab.
Zostało mi tylko osiem minut.
Zobacz, widzisz, py pisze, a powinno być by.
Ja zatrzymam.
McDonald's, Olimp i North Fish.
Nie weź, bo mi się kończy ten bateria, ale to trudno.
To ja ci przyślę. Berlin Kebab, McDonald's,
McDonald's! O, o, o właśnie, do McDonald's.
Olimp, North Fish i K F C. So good.
Nie?
Berlin Kebab. Mów, no mów, mów. Berlin Kebab.
McDonald's!
McDonald's.
Olimp, North Fish i K F C! Tam, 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 tam.
So good. Mhm.
Ej, to będziesz jeszcze jadła?
Właśnie? Nie.
Nie, coli zostawiam jak na razie. Dobra. Coli. Nie, to jest y, Nestea. To dla Yahoo.
Może raz, dwa, trzy, cztery.
Wytnę.
Aha. Okej. Jamnika padła. A więc jestem piękna Nilsa i tak, y, tak, ja jestem Dedane właśnie, a tak. A więc będziemy teraz rozpakowywać, y, to są saszetki y, tej Safiry. Ona kupiła sobie Yahoo.
Mary, no. Możesz Mary powiedzieć.
Spoko.
A to L P S Hanki.
Nie, nie po moim imieniu, co ty? Ej, weź, nie, bez mojego imienia.